Cześć, witam w inwestycjach w internecie. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Kołobrzegu. Tam szumi morze, a tam jest latarnia. W Kołobrzegu, konkretnie na bulwarze tutaj Szymańskiego, mamy tutaj świetną smażalnię, którą mogę Wam polecić, Ryby Rewiński. Przed chwilą zjadłem sobie tutaj bardzo, bardzo smaczną rybkę. Polecam każdemu, kto jest w Kołobrzegu, skorzystać ze smażalni Ryby Rewiński. Oni mi nic nie zapłacili za to, żebym ja Wam to polecił. Oni są po prostu najlepsi, nie tylko w Kołobrzegu. To najlepsza ryba smażona, jaką jadłem. Ale przejdźmy do tego, co, co tutaj, po co to kręcimy. Jest bankomat, bankomat Euronetu. No i co będziemy robić? Będziemy wypłacać yy, bitcoiny. Będziemy wypłacać bitcoiny. Jak ta procedura wygląda? Trzeba na BitBayu sobie tam kliknąć wypłata, wypłata w bankomacie, wpisujecie, ile chcecie wypłacić, wpisujecie swój numer telefonu. No i potem przechodzicie do bankomatu B Z W B K albo Euronetu. Ja znalazłem Euronetu i będę wypłacał tutaj dwie stóweczki. Czyli, no, czyli dwie stóweczki. Chodź tu bliżej, żeby było widać, dobrze. Więc tak, co my robimy tutaj na bankomacie? Pokażmy ładnie, żeby było widać. Yy, transakcja bez karty, naciśnij, naciskamy i wybieramy sobie tutaj halkasz, takie coś, halkasz. Dokładnie to trzeba nacisnąć. Proszę wybrać język, no to powiedzmy, że polski, żeby każdy zrozumiał. Gotówka wygodna i bezpieczna, pewnie wszyscy jesteśmy. Numer telefonu komórkowego, polski. Ja teraz będę wpisywał numer swojego telefonu komórkowego, ale wy tego widzieć nie będziecie, bo potem będziecie do mnie dzwonić. A po co? Dobrze pamiętam, pamiętam. Teraz tak, zatwierdzamy. Całkowitą kwotę, teraz chodź pokaż, tu znowu będzie kwota. Całkowitą kwotę otrzymaną S M S-em z systemu Halkasz. No i wpisujemy dwieście, bo wypłacam dwieście, zatwierdzam. I teraz chcą ode mnie jakiś kod S M S-em. No to S M S-em przychodzi taki kod. Tutaj mam S M S-a, BitBay, Halkasz i tak dalej. I kod jest osiem trzy szesnaście. osiem trzy szesnaście. Zatwierdź. Dostałeś kod PIN, czterocyfrowy kod, który otrzymałeś od nadawcy. Czyli to jest teraz kod, który dostałem mailem. I mailem dostałem kolejny kod pięć siedem dziewięć trzy. pięć siedem dziewięć trzy. Zatwierdź. No i czekamy, oglądamy reklamę Pepsi. W promocji w Kauflandzie za... Ja wolę kole. No i co się robi? Mieli, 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 mieli. I bitcoiny teraz zostały zamienione na dwieście złotych. Mam nadzieję, że je tutaj zobaczę. Proszę bardzo. Mamy stówkę i dwie pięćdziesiątki, czyli dwieście złotych wypłacone. To nie są pieniądze wirtualne. To nie są tylko cyferki. Normalnie kasę z programu można wypłacić. Także inwestycje w internecie dzisiaj pokazałem, ja pokazałem Wam, <laughs> jak wypłacać pieniądze w bitcoinach. Schowam sobie do portfela, bo chociaż tutaj nie ma teraz kto ukraść, więc nie ma co, ale dwie stówy tylko to pewnie nikt nie kradnie. <laughs> Taki trochę humorystyczny dzisiaj film.
Kołobrzeg zimą też jest piękny. Jestem tutaj pierwszy raz w życiu zimą i nawet mi się podoba, tylko że molo się nie świeci, ale rybka smakuje nawet lepiej niż latem, bo to tak trochę ekskluzyw. W sezonie każdy tutaj przyjeżdża. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam, życzę jak najwyższych zarobków i wszystkiego dobrego. Cześć!